Siema, siema, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z SCP Unity Remake. Możecie zostawić lajka ogólnie. Lecimy sobie dalej. Musimy sobie przejść teraz do tego SCP-ka. Więc sobie przejdziemy do tego 1.7 coś tam. Dobra. 1.7.6.2 to tutaj. Dobra, przejdziemy sobie tędy, zasejwujmy sobie gierkę na wszelki wypadek. To jest staff office, my nie chcemy do niego iść. Chcemy pójść tędy. Dobra, jesteśmy w tym pomieszczeniu. Teraz tak, ja to powinienem teraz tu wrzucić. Ja mam tutaj to wrzucić, tak? Okej. O, dostałem. Purge. Purge. Dobra. Co się teraz dzieje? O nie, to się zamknęło. Halo? Czemu to się zamknęło? Chciałbym jednak wyjść stąd, wiesz? Unlock. Co to jest? Here be Dragons. Co jest? Co to jest? Ło! A fajne! Zarąbiste tu jest. Wow. Ale super. Coraz więcej tego jest. Ale fajna muzyczka jest w ogóle. Ale zarąbiste. Wow. Ale fajne. To jest coś pozytywnego w tej grze. To. Ale fajowe. Oj, mogę wyjść. Wow. Fajne. I co, i to będzie cały czas? Czy one się wrócą po prostu do tego? Chyba się wrócą do tego opakowania, nie? No nie wiem. Póki co sobie fajnie latają. Trzeba przyznać, że fajne to jest, no. Zarąbiste. To by było pozytywne akurat w tej gierce bardzo. Dobra.
Fajnie, fajnie. Dobra. W takim razie lecimy dalej. Toalety. Wow. Kibel. Musicie przyznać, żeby to było fajne. <laughs> Dobra, przejdźmy sobie dalej. Co my tu mamy dalej? Do tego 131. Ja w końcu do niego poszedłem? Bo nie pamiętam tego. 131. Chyba byłem tam. Tak, byłem. Dobra, wróćmy sobie w takim razie do core roomu, bo chyba w tym lajcie zrobiliśmy wszystko, co się dało. Więc się wrócimy teraz do tego core roomu. I pójdziemy sobie do innej strefy jeszcze. Dobra. Jesteśmy w korze. Dobra. I tak. Mówiliście mi, żeby iść jeszcze na górze jest ten security room. W sensie, że mogę sobie użyć tego security. Co mam kartę. Nie wiem dokładnie, gdzie to mam iść. A jestem teraz w light containment. O kurna, co to jest? Tak, taki wiatr tutaj jest? Podobno oksygenu tu nie ma. A to taki wiatr walony? Dobra. Co tu jest? Security Office. Spróbujmy tutaj wejść. Mam tą kartę. No i sprawdzimy sobie. Będą odcinki z Don't Starve, bo widziałem, że grałeś. Grałem sobie, ale to tak prywatnie bardziej sobie graliśmy.
Pieniądze.
Dzięki Pijak 123 za donata, piąteczka. Dzięki serdecznie.
PIJAK 123 przekazuje 3 zł i 64 grosze.
Dzięki za donaciora. No, pójdźmy sobie więc tędy. Zapiszmy sobie tutaj gierkę przed tą Teslą. Nie wiem, jak się wrąbę, żeby mieć tutaj zapis. Ło, prawie się wrąbałem. Dobra, no znowu mamy tutaj przejście. Nie wiem, czy to jest to przejście dobre, które teraz idziemy. Mogło być tak, że to było to drugie przejście. Dobra, Security Office. Czy ja mam tutaj dostęp? Bo to no, było miejsce, gdzie ja powinienem mieć dostęp, bo mam kartę. Ale nie wiem. Security Office to Łazarz się respi. To nie wątpię. Kurde, dobra, będzie trzeba go jakoś wyminąć. To jest ten, że po prostu potrzebuję kartę do jakiegoś... Miałem kartę do jakiegoś Security Office, ale chyba po prostu tam nie poszedłem. Siema, co tam? Fajny dźwięk poruszania się, już o tym wspominałem chyba, ale no ogólnie no podoba mi się. Dobra, przebiegnijmy. Zapiszmy gierkę.
Mhm. Kolejna Tesla. O! O nie, myślałem, że mogę, ale nie. Tutaj dalej nie mam dostępu. Ja tutaj w ogóle byłem? Wcześniej tutaj jest dużo Tesli, wcześniej nie było tutaj tych Tesli. Że nie było tyle Tesli, to możliwe, że to jest miejsce, w którym jeszcze nie byłem po prostu. Mnie ciekawie. Dobra, przejdźmy sobie tutaj. Te pomieszczenia się powtarzają, ale tutaj nie ma co się ten... O! Co tu się wydarzyło? Halo? Halo? On się tam wziął 173. Ja pierdzielę, co to jest? Powinno być. A to już jest po przebiegnięciu przez Teslę? Chyba tak. No to jest kolejna Tesla. Dobra. O Boże.
Pieniądze.
Zarzysz mnie tymi donatami, ale dzięki.
PIJAK 123 przekazuje 1 złotego i 72 grosze.
Dzięki serdecznie za donata, piąteczka. Jak 1, 2, 3. Dobra, przegnijmy sobie, zapiszmy sobie gierkę. Co się wydarzyło? No zabił cię. No widzę, że mnie zabił, no. A znasz co to? Tym razem go nie ma. O, mam tu dostęp. Dobra, zamknij to tutaj. Teraz sobie zapiszemy gierkę. Co mamy tu? O, jakaś kolejna karta. Nie, to jest jakiś SCP-131K. Okej, to mi daje dostęp do kolejnych rzeczy, tak? Zarąbiście, że to mam. Zobaczmy, co jest jeszcze tutaj. To są zwykłe łóżka po prostu. Z tego co widzę. Nic tu więcej chyba nie ma. No, tylko zrobiliśmy tego SCP-131. Tylko do czego mi to daje dostęp? I bandaże jakieś mamy dodatkowe. Dobra, zapiszmy sobie gierkę więc w tym miejscu. Kurna, no ciebie mi tu brakowało, no. Dobra, w sumie otworzyć to, żebyś ty się tutaj tepnął. Nie wiem, czy mnie nie zabijesz z takiej odległości. No oczywiście, że mnie zabijesz, no. Kurde. Ta karta to na piętrze ze spawnem wykorzystaj. A w którym to jest miejscu? O, to jest to 1762. To są te fajne te dragonki, co sobie odpaliliśmy w tym odcinku. Dobra. Ciągle jest grosza daj Wiedźminowi od 200 zł. Tak jest. Dobra, idźmy więc dalej. Teraz się musimy wrócić. Zapiszmy sobie gierkę. O kurde, wbiegł w tą Teslę przypadkowo. Dobra. To jest kolejna Tesla. Kurde, dużo tych Tesli tutaj.
Dobra, mamy przebiegnięte kolejną. Zapiszmy sobie znowu gierkę. Wolę nie ryzykować. Wolę sobie zapisywać te gierki, jak sobie przechodzę przez Teslę. No i co znowu ty tutaj robisz, no? Co ty tutaj robisz? Proszę przestać. Co robię tu? Co tutaj robisz? Siema, co tam? Arara, nie było mnie tu wcale. Myk. Boże.
Pieniądze.
Nie strasz mnie tak tymi donatami.
PIJAK 123 przekazuje 1 złotego i 72 grosze.
Kafeteria, to tam byliśmy. Dzięki serdecznie za donata, piąteczka. Dzięki serdecznie. Jak 1, 2, 3 za kolejnego donata. Dobra, przejdźmy sobie dalej. Zapiszmy sobie gierkę. Dobra. Ile dał on już donate? Nie wiem dokładnie. Trudno w takich pojedynczych donatach wyłapać dokładną ilość. Dobra, przejdźmy sobie. Wróćmy sobie w takim razie do Cora. No i gdzie mówicie teraz iść? Gdzie teraz najlepiej iść? Tam, gdzie znalazłeś klucz do 131, był komputer do zhakowania. Naprawdę było coś takiego tam? No nie, no kurde, serio? Nie będę się tam teraz wracał. No tutaj widzę, wszystko jest jeszcze poblokowane. Nie no, nie będę się tam teraz kurde wracał specjalnie. Ale idź do SCP-131. Aha, czyli ja dostałem klucz do tego specjalnego SCP-ka. Gdzie jest ten SCP? Tutaj chyba... Gdzie jest teraz ten SCP? Ale hasło potrzebujesz. Aha, czyli potrzebuję hasło, czyli muszę się tam wrócić, tak? No nie, no nie gadajcie, że muszę się tam wrócić, to potrzebuję po prostu hasła. Nie, no bez przesady. Szanujmy się. Nie. Dobra, zjedźmy sobie. Czy na którym to jest teraz piętrze? Gdzie mam teraz iść? To jest sublevel 2. Pierwsze. To na pewno pierwsze. To gdzie w końcu mam iść? By zhakować hasło potrzebujesz. Aha, czyli potrzebuję hasła, żeby zhakować. A gdzie to hasło mogę pozyskać? No dobra, gdzie w ogóle mogę z tą kartą iść? Zacznijmy od tego, bo mam tą kartę. Mam tego 131 i teraz gdzie jest ten SCP? On jest tutaj na drugim piętrze czy na pierwszym? Sublevel 2. Na którym piętrze jest SCP-131? To jest 173.
Do tych stworków z tym dywanem. To jest do tych stworków? To są te SCP-ki?
Pieniądze.
Dzięki za resztę za kolejnego donate'a, piąteczka.
PIJAK 123 przekazuje 1 złotego i 72 grosze.
No to nieźle. Rozkręcasz się, kurde. To jest ten 499. Drugi. Tam wyjście z podłogi 106. Ale tu jest 131. Dobra, przejdziemy sobie tutaj w takim razie. Dobra, zapiszmy sobie gierkę. Idźmy więc. Dobra, przebiegnijmy. Ten komputer blokuje ci te drzwi obok Tesli. Aha, dobra, rozumiem. Dobra, gdzie jest 131? Tu jest 131. Dobra, idziemy do 131. Sejwujmy sobie gierkę na wszelki wypadek. Dobra. To są te fajne SCP-ki śmieszne. Co tam? O. Co tam SCP-ki? Co tam? O kurde, siema. Ale cute. O. Jakieś kamerki. <laughs> No i co mi to dało? A, podniosłem to sobie takiego i co? Co mi to dało w sumie? Co to w ogóle jest? Nie mam pojęcia. Ale jest fajne. <laughs> Śmieszne. Będę miał do miniaturki. Wyjdzie z którego tam wyjdzie z podłogi SCP-106. Nie, no szanujmy się. Pomagają ci z SCP-173, bo patrzą na niego. O! I co, oni będą za mną iść? A zarąbiście! Super, fajnie. To jest jakiś ten. Ale zarąbiste, fajnie. O! <laughs> Idą za mną. Masz key do 131 do SCP, chodzą za tobą i patrzą na 173. Ale fajne. No co tam? Ale to jest fajne. Wow. Ale super. Ha! Turururu. Dobra, przejdźmy sobie w takim razie, wróćmy się. A czy one przejdą przez Tesla? A, stop at following you. Aha, czyli przez Teslę nie mogą przejść. Kurde, szkoda. O nie. O, i patrzą się na 173. Ha, frajer, frajer, ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Frajer, ha, ha, ha. Dobra, możecie mnie dalej followować? Nie możecie. Ale frajer, ha, ha. No?
O kurna, na niego już nie popatrzycie, nie? O nie, to jest ślepy zaułek, nie chcę tam. O nie. Nie. Spadaj. O nie. Tutaj pójdę, staw. O nie. O nie, to jest ślepy zaułek. Zgub się. Dobra, chyba się zgubił. Chyba go zgubiłem. Dobra, easy. Nie, no nie, już na Tesla nie pójdę z nim. Znaczy, dobra, no już go zgubiłem, udało się. Dobra, i tym akcentem kończymy sobie ten odcinek, więc cześć, cześć!